Ej, panowie. Gdzie wy jesteście? Skąd, skąd wy jesteście, panowie? Odwiedzacie tutaj Buckingham Palace? Ja też. <laughs> Z, z Królestwa Środkowego Kongo, tak? Juro?
Dolnego Kongo.
Z Dolnego Kongo jesteś, tak?
Środek Kongo.
<laughs> Już to raz byłem w tym miejscu i było dosyć ekscytująco, trzeba przyznać, pięć lat temu. Jestem ponownie i nagrywam sobie, bo ekscytuję się moimi <clears throat> wakacjami, że tak to ujmę. No, bo tak trzeba, nie? Nie można ciągle tylko pracować i pieniążki odkładać, trzeba się trochę rozerwać, odwiedzić rodzinę, przyjaciół, starych, dobrych ziomków. No, także tak to wygląda London. Trzeci raz jestem już w Londynie. Pierwszy raz w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące osiemnastym, no i teraz w dwudziestym trzecim. Także, no, Londyn to jedyne takie miejsce moim zdaniem na świecie, które można porównać do Nowego Jorku ze względu na obszar, ze względu na rozmiar zaludnienia oraz zróżnicowanie kulturowe, że tak to nazwę, no nie, chociaż jest ono nieco inne, no nie, nie ma pewnych grup etnicznych w takim, ta, na taką skalę w jednym i w drugim mieście, nie ma tego, wiadomo, zbalansowanego tak samo, ale no to takie, no, mhm, dobra, idziemy, nie ma problemu, ale jest to na pewno takie, że tak powiem, mocno zróżnicowane miasto pod względem kulturowym, dlatego jest zajebiste, się tu czuję fajnie, tak jak w Nowym Jorku, jest super. No, ja tak powiem, mieliśmy ferment w, we włoskiej restauracji, to trzeba było opierdolić za przeproszeniem służbę, właściwie pracowników, aż menedżer wysłuchał w końcu, e, tak powiem, mojego complain, bo czekaliśmy czterdzieści minut na pizzę, to jest skandalem. Nazywa się Primitivo Pizza, pizzeria. No ale on to przyjął tak e, z pokorą, że tak powiem, ten menedżer, bo był mniej więcej w moim wieku. Także stara szkoła, koleś, no old school. A gówniarze takie kelnerki, no jedna była taka, coś tam słuchała, ale to też z grzeczności, natomiast druga była niemiła, no to została przeze mnie zjebana. No, bo ja tam się nie pierdolę, nie ma, że kobieta tam, słuchaj, chcesz równouprawnienia, to będziesz opierdolona. If you act like a man, you get smacked like a man, bitch. That's how it is. Nie no, żartuję, wiadomo, nie mam mowy o biciu, ale, ale kurwa, jak trzeba kogoś zjebać, to się kurwa mówi shut the fuck up. That's it. Znaczy ja tak nie powiedziałem, ale no, listen. Trzeba ludzi sprowadzić do parteru, że tak powiem, jak... Um, nie, mniej więcej <clears throat> użyłem określenia takiego jak You're here for me. I'm not here for you. I'm a customer. You're supposed to be nice, polite and kind, but you're extremely unprofessional and rude. A, to taki był lekki fermencik. A takie rzeczy też są potrzebne w życiu. Nie może być zawsze fajnie. No, że tak powiem, charaktery się hartują w takich sytuacjach lekko ekstremalnych bardziej, no nie jakichś nieprzyjemnych, także no, taka drobna anegdota. Nie polecam Primitivo Pizza. Nie, niestety, ale i tak nam dali dyskont dwadzieścia procent zniżkę za karę. Yy, I oprócz tego jeszcze anchovies dali takie ryby, które no kurwa no, yy, były zasłone i rzucili jak psu dosłownie. I no po prostu było nierów-, nierównomiernie rozłożone. Oliwki, szynka i anchovies. Więc no i była przypalona. Także no list of complaints goes on, no nie? No, o. Ale mniejsza z tym. Tam South Africa. Okej, no. Imperium Brytyjskie kiedyś. Great Britain. Także tak to jest. Niestety, no. Jak ktoś jest chamem, to trzeba go traktować jak chama. Dla ludzi bratem, dla kurestwa katem. Jak zawsze ten sam. The one and only John the Saint. I tak. Jutro lot do Polski. Czas najwyższy, cztery lata nie byłem. I wrzucę to w wolnej chwili. Także wszystkiego dobrego. Pozdrowienia od mojego serdecznego ziomka Jurasa. My, bro-, my brother from another mother. Daj litra. On mówił daj litra. Tam, on mówił daj litra. Tam, prze-, no, daj litra dał mu. Daj, daj litra mówił. No wiadomo. <laughs> Daj litra, daj pół litry. No. The one and only John the Saint. Pa, pa.